Ptak prawdy. Dawno temu był pewien rybak, który jak zwykle zarzucił sieci do rzeki. Czekał cierpliwie w łodzi, jedząc lunch, gdy nagle usłyszał dziwny dźwięk. Czekając przy rzece, dostrzegł kołyskę wykonaną z kryształów, kolebiącą się na rzece koło łodzi. Rybak sięgnął i wyciągnął malutką paczkę, w której znajdowały się okrycia z najlepszego jedwabiu, jakie kiedykolwiek widział. Zdjął je i zobaczył twarze dwojga pięknych dzieci. Serce rybaka było przepełnione czułością, więc zabrał dzieci ze sobą do domu.
Żono, zobacz, kogo znalazłem dziś w rzece.
Dwoje dzieci, ale mamy już czwórkę do wykarmienia.
To co byś wolała, żebym z nimi zrobił? Wrzucił je z powrotem do rzeki, czy zagłodził?
Wiem. Jeśli mamy dość jedzenia dla naszej szóstki, to powinno wystarczyć dla ósemki. W domu rybaka zawsze było dużo jedzenia i wkrótce dwoje dzieci wyrosło na pięknego chłopca i dziewczynkę. Tak łagodną, jak i mądrą i dobrze wychowaną, jak prawą. Ale inne dzieci nie były dla nich miłe, często mówiły im złośliwe rzeczy. Oddaj mi moją lalkę, tata mi ją kupił. Myślałam, że mówił, że mamy się nią dzielić. Ale on nie jest twoim tatą, prawda? Znalazł cię w rzece. Idź do swojej kryształowej kołyski. To jedyna rzecz, która do ciebie należy. Brat i siostra czasem tak bardzo się męczyli, że sami uciekli do lasu. Tam zbierali też chleb, który zaoszczędzili na śniadaniu. Kruszyli go dla ptaków, które w zamian nauczyły ich wielu rzeczy, takich jak ptasia mowa, jak poradzić sobie w lesie, czy jak śpiewać. Pewnej nocy, po tym jak inne dzieci były dla nich szczególnie wredne, brat i siostra zdecydowały pozostać w lesie. Nieważne jak bardzo się staramy, oni nas nie polubią.
A to martwi mamę i tatę. Nie uważasz, że najlepiej będzie, jeśli stąd odejdziemy? Mama i tata wyruszają jutro do miasta. Możemy odejść zaraz po tym, jak wyruszą.
Tak więc tego dnia, gdy rybak wraz z żoną wyjechali do miasta, brat i siostra opuścili dom i poszli do lasu. Szli przez trzy dni i zanim nastała noc, bardzo się zmęczyli.
Nagle zobaczyli chatę w oddali.
Spójrz tam!
Myślisz, że możemy tam iść?
Może znajdziemy tam jakieś schronienie.
Podeszli do chaty i zapukali, ale w pobliżu nie było nikogo. To co teraz robimy?
Cóż, widzisz? Tam jest ławka. Myślę, że możemy na niej odpocząć i spędzić noc.
Usiedli więc na ławce, żeby odpocząć, ale żadne z nich nie mogło spać. Kiedy nie spali, wpatrywali się w księżyc i gwiazdy. Nagle usłyszeli jakiś dźwięk. Na drzewach w pobliżu rozległ się wielki gwar, a ponieważ znali język ptaków, mogli zrozumieć, o czym mówią ptaki.
Przyszłyście tutaj z miasta? Rety, rety. Pomyśleliście o biednych przyjaciołach z lasu?
Cóż, wiatr się zmienia. Ostatnio przyznam, że trochę wymarzłem.
Ptaki też odczuwają zimno?
Cii, słuchaj.
To co takiego ważnego wydarzyło się ostatnio w mieście?
Ach, jak zwykle król jest nadal nieszczęśliwy. Wydaje się, że nic nie da mu już ukojenia i szczęścia.
Musi być ciężko, odkąd królowa i dzieci zniknęły.
Och nie, ona nie zniknęła. Została uwięziona u góry w wieży.
Co masz na myśli?
Cóż, sama jej nie widziałam, ale znam starą kukułkę, która mieszkała w pałacowym ogrodzie.
Mów śmiało. Mów, co usłyszałaś.
<clears throat> Wiecie, że król poślubił najpiękniejszą kobietę, w której się zakochał.
Oczywiście, że wiemy.
Widzicie, służąca była tak mądra i tak piękna, że król zakochał się w niej bezpamiętnie. Dowiedziała się, że niektórzy urzędnicy pałacowi plądrują króla, więc starała się ich zdemaskować.
Naprawdę?
Tak! A gdy skorumpowani urzędnicy dowiedzieli się o tym, a król musiał iść na wojnę, aresztowali królową i zamknęli ją w wieży.
A co z księciem i księżniczką?
Zabrali bliźniaki, umieścili je w kryształowej kołysce i posłali w dół rzeką. Kukułka mówi, że sam to widział. W momencie, gdy brat i siostra usłyszeli o kryształowej kołysce, pomyśleli o tej, w której zostali znalezieni, unosząc się na rzece, gdy rybak zauważył ich. Idź do swojej kryształowej kołyski. To jedyna rzecz, która do ciebie należy.
Czy król nie próbował ich odnaleźć?
Najwyraźniej skorumpowani urzędnicy powiedzieli mu, że w obawie przed wojną królowa uciekła z dwójką dzieci. Król nie wie, że jego żona jest zamknięta w wieży wysoko u góry.
A co jeśli prawdziwy książę i księżniczka wrócą do pałacu? Czy król zdoła ich rozpoznać?
Mówisz w naszym języku?
Tak mówimy. Niektóre ptaki jak ty były tak uprzejme i nas nauczyły. Ach, mówiłyście o kryształowej kołysce. Cóż, my zostaliśmy właśnie takiej znalezieni. Wyłowił nas rybak z rzeki i zaniósł do własnego domu. To oznacza, że wy jesteście księciem i księżniczką.
Cóż, spójrz na ich urocze maniery. Oczywiście, że to oni. Ale kto im uwierzy? Jak niby udowodnią królowi to, kim naprawdę są?
Jest taki ptak, ptak prawdy. Jedyny ptak na całym świecie, który potrafi mówić językiem ludzi. Ten ptak zna każdą prawdę świata. Tylko on będzie w stanie wam pomóc.
Gdzie możemy go znaleźć? Jest wiedźma, która mieszka w jaskini na Purpurowej Górze. Wskażę wam drogę do zamku Wiecznego Końca i Powrotu, w którym ptak jest przetrzymywany w niewoli. Ale zanim wejdziecie do zamku, porozmawiajcie z sową, która potrafi wypowiedzieć tylko jedno słowo ludzi. Krzyż.
Bardzo wam dziękujemy. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby wrócić do taty. I tak księżniczka i książę szli przez las. Byli podekscytowani, nie mogli się doczekać spotkania z ich ojcem oraz uwolnienia ich matki. Z wrażenia zapomnieli o swoim głodzie i zmęczeniu. Po prostu szli. Po pewnym czasie dotarli do jaskini we Fioletowej Górze, w której mieszkała czarownica.
Kto śmie do mnie przychodzić o takiej porze? Rety, rety, co wy tu robicie?
Musimy się dowiedzieć, jak znaleźć drogę do zamku Wiecznego Końca i Powrotu.
Ach, możecie przyjść jutro rano, a tymczasem może prześpicie się z moimi jaszczurkami.
Um, dziękujemy pani, ale chcielibyśmy już być w drodze.
Wskażę wam drogę pod warunkiem, że dacie mi w zamian wodę z kolorowej fontanny, która znajduje się na dziedzińcu zamkowym.
Tak, proszę pani.
I tak czarownica dała im słoik, do którego mieli nabrać wody z kolorowej fontanny i wysłała swojego psa, by zaprowadził ich tam. Gdzie jest ta sowa? Ptaki mówiły, że mamy z nią porozmawiać, zanim wejdziemy przecież do zamku. Zaraz potem usłyszeli hałas.
Krzyż, krzyż. Sowa!
Dobra sowa, musimy wejść do zamku Wiecznego Końca i Powrotu. Poradzono nam porozmawiać z tobą, zanim wejdziemy do środka.
Wiedźma pokazała wam drogę? Tak. I poprosiła was o przyniesienie odrobiny wody z kolorowej fontanny?
Tak.
Nie róbcie tego. Wypełnijcie słoik czarownicy wodą ze źródła, która płynie obok wielobarwnej fontanny. Następnie wejdźcie do środka. Będzie tam woliera z różnymi gatunkami ptaków, z których każdy będzie krzyczał, że jest ptakiem prawdy. Ale prawdziwy ptak prawdy będzie w kącie. Srebrny gołąb. Zróbcie to bardzo szybko. Gigant przychodzi tu co wieczór na rozkaz wiedźmy. Dziękujemy, dobra sowo.
I tak dzieci zrobiły dokładnie tak, jak mówiła sowa. Napełniły słoik wodą ze źródła obok fontanny, weszły do woliery pełnej ptaków, które zaczęły skrzeczeć.
Ja jestem prawdziwym ptakiem prawdy. Kłamca! To ja jestem ptakiem prawdy.
Nie, ja nim jestem.
Nie, bo ja!
Dzieci znalazły jednak prawdziwego ptaka prawdy. Zabrały go delikatnie i wybiegły z zamku. Dotarły do jaskini wiedźmy.
A, czyli znaleźliście faktycznie ptaka. A gdzie woda z kolorowej fontanny? Zamienię was oboje, jaszczurki!
Ale zamiast zamienić się w jaszczurki, książę i księżniczka zaczęli świecić i stali się silni dzięki wodzie ze źródła. Widząc to, wszystkie stworzenia w jaskini podbiegły do wody, a wiedźma uciekła i nikt jej już więcej nie widział. Dzieci poszły do zamku, ale przebiegli ministrowie nie chcieli ich wpuścić.
Albo pokażemy im ptaka prawdy, albo nigdy nie wpuszczą nas do środka.
Powiemy, że chcemy porozmawiać z królem i tyle.
A co wy tu, dzieciaki, porabiacie? Chcemy się widzieć z królem. Mamy dla niego mały prezent. Jak śmiecie przeszkadzać naszemu królowi? Precz mi stąd!
Ale ptak prawdy wyleciał z torby prosto do komnaty króla przez okno i wyjawnił mu całą prawdę.
Tak, twoja dobra królowa jest zamknięta w wieży, a twój książę i księżniczka czekają na ciebie na zewnątrz.
Król ruszył pędem i wyściskał swoją dwójkę dzieci. Przebiegli ministrowie zostali aresztowani, a dobra królowa uwolniona z wieży. Król nagrodził rybaka i jego żonę za ich dobroć i opiekę. Książę i księżniczka żyli długo z rodzicami i szczęśliwie przez wiele lat.